Abordaż. Myślisz, że wszędzie blisko. Łatwo zacumować. Zmieniasz język jak dżinsy, wchłaniasz kod kulturowy szybko i na zdjęciach przyklejasz się do wrażeń jak statek do piachu, wpadasz na mieliznę, morza nie ma, czas stoi, ale wszystko gna. Na lotnisku pielgrzymi, odciski na stopach, na ciałach płachty tkaniny bez szwów. Kazano się ukorzyć w strumieniu klimatyzacji, zrównanie temperatur, wyrównanie poziomów. W ich oczach twoje troski, więc wszędzie to samo, złudzenie, że czytasz promocyjny materiał, lekkostrawną syntezę, w sam raz dla laika, gładkie wejście na pokład. Wszystko styka, coś tonie.